Witam serdecznie. W poprzednim wideo ustawiliśmy pozycjonowanie maszyny. Poznaliśmy szczegóły, poznaliśmy różnego rodzaju opcje, funkcje, które są związa- związane z pozycjonowaniem. No i dzisiaj będziemy się zajmować szybkościami. Szybkości znajdują się również w parametrach maszyny F osiem. No i chyba pierwsze, co muszę wyjaśnić, to są sterowniki. Wybieramy w ogólne sterowniki. Tu się znajdują różnego rodzaju ustawienia związane ze sterownikami. Tutaj jest ustawiona częstotliwość sto pięćdziesiąt kiloherców i na dole jest wielkość impulsu. I teraz no bywają takie tanie sterowniki, w których to impuls musi być co najmniej pięć mikrosekundy długi, aby mogły poprawnie działać. I w tym wypadku trzeba obniżyć częstotliwość na przykład na sto kiloherców. Także tutaj trzeba dopasować możliwie częstotliwość do sterowników, do driverów, czy tam do serw, które się używa. Jednakże ta częstotliwość jest związana ściśle z maksymalną szybkością kontrolera, czyli w tym wypadku jak ja mam sto pięćdziesiąt kiloherców, to jak pójdę pod osiem, to tutaj poniżej widać maksymalną możliwą szybkość. To jest ta maksymalna szybkość, z którą kontroler może posuwać maszynę, z tym, że to jest nie tyle częstotliwość, ale również rozdzielczość osi. Im większa rozdzielczość, tym mniejsza szybkość maksymalna kontrolera. No bo musimy więcej impulsów wydać, aby pojechać ten, aby wykonać ten odpowiedni odcinek. Czyli jakbym tutaj na przykład próbnie sześć tysięcy czterysta wpisał, to oprogramowanie na dole pokazuje, jaka jest maksymalna możliwa roz-, szybkość dla kontrolera. Ten kontroler by mógł wtedy przy tej wysokiej rozdzielczości jechać z maksymalną szybkością dwieście trzydzieści cztery milimetry na sekundę. Jak pójdę jeszcze raz pod sterowniki i wpiszę tu trzysta, z tym, że tutaj trzeba ten dialog zamknąć i jeszcze raz otworzyć, żeby on przejął F osiem, to przy trzystu, jak pójdę na osiem, podwoiła mi się znowu sz-, maksymalna możliwa szybkość. Wiedząc, że fizycznie możemy taką szybkość maksymalną wykonać, idziemy do szybkości i tu mogę maksymalnie czterysta coś wpisać. Jak sobie pięćset, to on ustawia z powrotem na czterysta sześćdziesiąt osiem. Czyli To jest moja maksymalna szybkość, którą mógłbym posuwać moją maszynę, z tym, że moja maszyna się nie wyrobi z tak ogromną szybkością. I tu muszę ustawić taką szybkość, aby fizycznie maszyna się wyrobiła i nie doszło do jakichś strat w krokach czy haknięć. I dlatego wpisuję tutaj osiemdziesiąt milimetrów na sekundę. No mój producent mówi, że ja mogę sto milimetrów na sekundę, ale to jest tak bardzo drastycznie na pograniczu. A zresztą możemy wypróbować. Jak ja tu wpiszę na przykład sto dwadzieścia milimetrów, sto dwadzieścia milimetrów. Naciskam OK i wykonuję jazdę referencyjną. I teraz chcemy sprawdzić, czy maszyna się wyrobi. To najprościej jest, jak tutaj pójdę na jedź tam i z powrotem. A nie, najpierw odjedziemy kawałeczek na wszelki wypadek. Idziemy jedź tam i z powrotem. Postaw myszką pozycję, pokaż pozycję. Wybiorę gdzieś tutaj pozycję w okolicy. Ym, ustawię jakąś niższą szybkość z Z C, żeby maszyna nie, nie wjechała, nie za niską, żeby mi nie wjechała w stół. Załóżmy sto pięćdziesiąt. I wybieram jedź tam i z powrotem. Aha, i tu na dole wpisuję maksymalną moją szybkość. Jak dwieście wpiszę, to on postawi z powrotem na sto dwadzieścia. Start. I popuszczać chwilę. I po jakimś czasie nacisnąć na pauzę. To maszyna staje powoli. I teraz idziemy na jazda, sprawdź pozycję maszyny i naciskam OK. I tu widać, że Y się nie wyrobił. To już było trochę za szybko, bo no tu są zawsze jakieś takie małe straty w krokach. To jest związane również z łącznikiem referencyjnym. Są pewne małe wahnięcia, ale zero przecinek jeden to już jest za dużo. Tu zgubił niby trzydzieści siedem stepów, kroków. No i to jest za dużo. I w związku z czym muszę pójść do parametrów maszyny, szyb-, mm, szybkości i wpisać mniejszą szybkość. Na przykład osiemdziesiąt milimetrów. Wiem, że ona się wyrobi przy osiemdziesięciu, ale sto dwadzieścia to już jest za dużo. osiemdziesiąt. I teraz mogę znowu troszkę odjechać na wszelki wypadek. O. No i tą pozycję mogę wykorzystać. Naciskam na... Aha, i tu poniżej widać, że program automatycznie obniżył szybkość do, do osiemdziesięciu milimetrów i naciskam na start. Czekam chwilkę i naciskam na pauzę. Maszyna staje i sprawdzamy. Jazda. Sprawdź pozycję maszyny. Start.
I tu widać, że maszyna bez problemu się wyrobiła. Te parę kroków nie mają znaczenia, to jest, to są wahania na łączniku, a to można w ten sposób sprawdzić. Można też i łącznik referencyjny sprawdzić, czy on poprawnie działa, bo były i takie przypadki. Po prostu bez jazdy wywołać, sprawdź pozycję maszyny. Ok. To widać, że zawsze coś tutaj jest. Parę stepów zawsze gubi, ale w tym wypadku nie ma to żadnej, żadnego znaczenia. Tu nie może być tylko na przykład zero przecinek jeden milimetra czy coś, to jest to już wtedy za dużo. Musi być poniżej zero przecinek jeden milimetra. Czyli F osiem. Tu ustawiamy maksymalną szybkość, z którą maszyna może jechać. Po prawej stronie jest prędkość referencyjna. Tą szybkość referencyjną ustawialiśmy w ostatnim wideo. Dalej po prawej stronie jest prędkość start-stop. To jest prędkość, z którą maszyna rusza i hamuje. To znaczy ona nie rusza od zera w tym wypadku. Ona rusza od dwóch milimetrów na sekundę. I ona hamuje na dwa milimetry na sekundę. Tu można wpisać małą wartość, ja wiem, do siedmiu milimetrów na sekundę, no ale to jest zależne wszystko od stabilności maszyny, czy ma się serwa, jak ona jest dobrze zbudowana. Poniżej jest szybkość na łukach. Im większa ta wartość, tym mniej hamuje maszyna na łukach. Im więcej się tu wpisze, tym płynniej właściwie maszyna jeździ, ale nie można przesadzić, bo gdzieś tam może się zdarzyć, że po prostu fizycznie się nie wyrobi i nastąpią jakieś straty w krokach. Dlatego no, w moim wypadku są, szybkość trzy jest ok. Są maszyny, co potrzebują domyślną wartość jeden, ale zbyt wiele tutaj też nie można ustawiać. Do siedmiu można pójść, no ale poniżej jest przyspieszenie. W poprzednim wideo poznaliśmy jazdę referencyjną, czyli jazda referencyjna ma ekstra suwak na przyspieszenie, a frezowanie, wiercenie, posuw ręczny ma swój własny suwak. Jak suwakiem przesunę na prawo, to przyspieszę, zwiększę przyspieszenie i również hamowanie. Poniżej jest stała prędkość robocza. To jest z tym związane, że jak maszyna jedzie dwoma osiami X Y i było ustalone, że X Y jedzie dwadzieścia milimetrów na sekundę, no to ona jedzie szybciej niż jak jedna oś. Jak jedna, jedna oś jedzie dwadzieścia milimetrów na sekundę, to ona przejedzie mniejszy odcinek niż jak dwie osie jadą jednocześnie pod ukos z szybkością dwudziestu milimetrów na sekundę, no bo wtedy te osie dwie wykonają większy odcinek i jak się tutaj ten haczyk wstawi, to algorytmy zmniejszą tą szybkość do szybkości dwadzieścia milimetrów na sekundę w tym wypadku. Redukcja szarpania to są takie przypadki, że jak się ma bardzo złe pliki, gdzie jest bardzo różnych, pełno małych wektorków i maszyna musi zmieniać często kierunek, to tutaj można za pomocą tej opcji zmniejszyć szybkość na tyle, żeby maszyna to płynnie wykonała. Tak to można by było w skrócie opisać, wytłumaczyć szybkości, które się ustawia w parametrach maszyny. Do usłyszenia, do następnego razu.